To jest największa inwestycja, która jest realizowana tutaj od wielu lat. Potrzeb jest bardzo dużo. W pierwszej kolejności oddłużaliśmy nasze lubuskie szpitale, kupowaliśmy sprzęt wysokospecjalistyczny, zadbaliśmy o dobre warunki hospitalizacji po to, żeby zwiększyć kontrakty na świadczenia medyczne i pozwolić sobie właśnie na takie wielkie inwestycje, bo sam samorząd wojewódzki dofinansowuje inwestycje w kwocie 25 milionów. Również nasz regionalny program, nie ma tutaj środków krajowych, z programów również centralnych. Można powiedzieć, że cała rodzina lubuska złożyła się na tą inwestycję. Nie zbudowaliśmy kilku kilometrów może dróg więcej w naszym regionie, ale za to sięgamy po europejskie standardy w ochronie zdrowia.
Oczywiście tego typu inwestycje i w ogóle inwestycje, które realizujemy w szpitalu, to rząd blisko 200 milionów złotych. Realizujemy to tak naprawdę personelem szpitala, który do tej pory był odpowiedzialny przede wszystkim za jego sprawne funkcjonowanie w obszarze świadczeń medycznych. No to duży wysiłek dla nas, dla całej załogi, która ze mną współpracuje w tym zakresie i ja bardzo dziękowałem już za ten wysiłek, ale udało nam się pozyskać, wydaje się, bardzo dobrą firmę. Firmę, która rytmicznie, zgodnie z harmonogramem prac budowlanych realizuje tą budowę. Nie mamy przestojów, wydajemy środki unijne, które sprawnie też samorząd województwa nam przekazuje.
Można powiedzieć w skrócie, że idzie tak jak powinna, realizujemy ją zgodnie z harmonogramem. Obiekt, jak widać za moimi plecami, można powiedzieć, rośnie, ale to on nie rośnie, tylko budują go nasi pracownicy, współpracownicy firmy, które z nami współpracują. Planujemy go zrealizować i przekazać użytkownikowi w zakładanym terminie.